Dzień dobry. Dzisiaj naszymi gośćmi są dwie piękne panie. Lena, czyli pacjentka, o której będziemy sobie troszeczkę opowiadać wraz z mamą. No i na początek powiedzmy sobie może o tym, jak to się stało, że w zasadzie już rok temu znalazłyście się u nas w Awatarze.
Znaczy, mieliśmy taki problem, bo córka miała takie problemy skórne, gdzie będąc u lekarzy ciągle robiliśmy testy i wszystko było pozytywne, że dziecko nie ma uczuleń i kwestią po prostu takiej obserwacji zauważyłam, że dziecko ma uczulenie prawdopodobnie na gluten i wychowawczyni Lenki z zerówki nas pokierowała tutaj do Państwa i znalazłyśmy się, no i akurat wtedy potwierdziło się to, co zauważyłam, że właśnie uczulenia na gluten, czy na czekoladę, czy na kakao i inne.
Mhm. Tak, i jeszcze mleko, tam kilka innych spraw. W każdym razie u nas bardzo proste było to, żeby sprawdzić sobie, że jednak tych alergii czy nietolerancji jest wiele. I często tak jest, że faktycznie alergie różnego typu nie wychodzą nam w testach alergicznych, bo na przykład dany pacjent jest troszeczkę za młody, tak? Albo po prostu te zmiany nie są jeszcze na tyle nasilone, żeby faktycznie na przykład nietolerancja na gluten objawiała się w faktycznie niszczeniu kosmków jelitowych na poziomie przewodu pokarmowego właśnie. No i co my z tym zrobiłyśmy? Tak naprawdę trwało to dosłownie kilka tygodni, myślę, już nie pamiętam dokładnie jak to było. W każdym razie zaczęłyśmy sobie od oczywiście wykluczenia tych alergenów, tak? Ale żeby ten efekt troszeczkę przyspieszyć, wprowadziliśmy sobie pewne naturalne rzeczy, które wspomagały jakby regenerację tego przewodu pokarmowego. Działaliśmy sobie przeciwzapalnie, trochę się oczyściliśmy z pasożytów, trochę oczyściliśmy się z bakterii i wirusów, z nadmiarów. Powiedzmy sobie, najłatwiej nie było, ale to już wszystko jest za nami, no i tak naprawdę...
Tak, nawet mogę taką uwagę zwróciłam też, że w związku z wyeliminowaniem tych alergenów córka nawet przestała tak chorować, łapać wirusy.
Tak, bo to już jest taki efekt uboczny jakby tego, że nasza odporność budowana jest jednak na poziomie naszego przewodu pokarmowego, głównie na poziomie naszych jelit, więc im lepsza jest szczelność, im lepsze jest wchłanianie na poziomie jelit, tym łatwiej będzie nam tą odporność budować. No i teraz myślę, jesteśmy w okresie tym letnim, więc teraz te infekcje nie powinny się pojawiać, natomiast zobaczymy, jak to będzie jesienią. No i co? Na ten moment myślę, że jest coraz lepiej. Jeszcze w sumie nie doszliśmy do pewnej perfekcji jakby w tym wszystkim, ale powiedzmy sobie, że w przypadku dzieci często sobie troszeczkę bardziej odpuszczamy, żeby jednak nie psuć dzieciństwa. Lenka, powiedz, z czego ty się najbardziej cieszysz po dzisiejszej wizycie?
Gdzie mogę jeść czekoladę?
Tak, do czekolady wreszcie po roku czasu w zasadzie jej wykluczenia możemy sobie powoli wracać. Oczywiście z glutenem sprawa nie jest na tyle aż tak prosta, ale myślę, że z czasem też będzie można gdzieś tam wrócić przynajmniej do tego żyta i tych innych produktów, bo najbardziej jednak tym alergennym produktem ze wszystkich glutenowych będzie będzie pszenica. Mhm.
Tak.
Słówko na koniec dla tych, którzy są nieprzekonani co do tego, żeby się zgłosić do nas.
Ja uważam, że warto. Warto sprawdzić, chociaż często spotykam się również z taką sytuacją, że a, wierzysz w to, coś tam. Ja uważam, że było warto, bo dzięki temu mam zdrowe dziecko, nie, tak jak przeliczyłam ilość jej antybiotyków na rok, to wychodziło nam raz na miesiąc jeden antybiotyk, a czasami się zdarzało, że nawet miała 3 antybiotyki w jednym miesiącu, więc no mówię, ja uważam, że warto było, że to nie jest stracony czas i człowiek ma możliwość dowiedzenia się dużo pewnych rzeczy, które naprawdę tak w internecie nie są dobrze opisane.
Super. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia, do usłyszenia.